Mój trener już, on uczy bardzo dużo grup. W dzień gra parę godzin i trenuje z trenerem Mikołajem i z trenerem Mateuszem. Bardzo się cieszę, że wygrałem.
Jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni poziomem. Poziom był niesamowity. Również dzięki gościom z poza Krakowa, gdyż przyjechała do nas grupa Akademii Tenisa Chełmiec, z której zresztą zawodnik został zwycięzcą. Grupę uzupełniły oczywiście również dzieci krakowskie, nasze dzieci. Poziom był naprawdę fantastyczny. Jesteśmy zachwyceni poziomem, jak się dzieci rozwijają i że w tak młodym wieku potrafią tak grać.
Mamy tutaj możliwość rozgrywania turniejów, prowadzenia zajęć całorocznych i to jest niewątpliwy plus. W okresach wakacyjnych, letnich jesteśmy w stanie podnieść te najniższe kurtyny, które powodują to, że będzie się przyjemniej naszym najmłodszym adeptom, ale też i nie tylko, bo korzystają z tego też dorośli mieszkańcy Krakowa z tego typu formy rekreacji ruchowej.
Staramy się inwestować w różne sporty. Wybudowaliśmy centrum rugby, budujemy centrum zapasów w Bieżanowie, które będzie niedługo otwarte. Jest budowane pole golfowe, więc to są bardzo różnego typu sporty i tenis. Zresztą ja rozmawiałem niedawno z przedstawicielami Polskiego Związku Tenisowego. Oni też mają koncepcję wybudowania takiego centrum tenisowego, no, podobnego jak to chyba, a może nawet większego, ale to jest kwestia kilku lat. To, co mamy, to, co było, tutaj była hala przekryta balonem, który miał już 40 lat. Wybudowana została piękna hala tenisowa. Jeszcze jest kwestia wybudowania obiektów na terenie otwartym, bo te, które są już są też zużyte. No tu jest cały ośrodek, tu jest i basen. To był kiedyś taki jeden z niewielu ośrodków, bo on powstał w 1965 roku. To jest jeden z niewielu ośrodków, które wówczas były. W tej chwili jest to jeden z bardzo wielu ośrodków.